Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na drugą część Mierzymy z Sinsay. I dzisiaj będziemy mieć sukienki, mamy też spodnie, mamy bluzki, swetry i jakieś bluzy. Taki totalny miszmasz, to będzie długie mierzymy, znaczy długie, postaram się, żeby to było jak najszybciej, ale mamy bardzo dużo ubrań, także zaczynamy. Na pierwszy ogień idą sukieneczki i teraz tak. Mamy tutaj sukieneczkę, która jest sukienką mini. Ona jest naprawdę bardzo króciutka, ale jest naprawdę bardzo urocza. Rękawki są koronkowe z wyszytymi kwiatkami. Tutaj mamy drugi materiał i tak samo jest, tu jest materiał taki, wiecie, cienki i na to jest ta koroneczka. Ta sukieneczka jest bardzo ładna, urocza, dziewczęca i uważam, że to jest też dobra propozycja na przykład na święta. Do tego bardzo ładna biżuteria, fajne buciki i po prostu jest idealna stylóweczka na Christmas. Tak, to jest króciutka sukieneczka, bardzo króciutka. Ona nie była droga, ona była naprawdę w bardzo dobrej cenie, ale wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie i to jest też taka sukienka, która będzie pasować na różnego rodzaju jakieś tam okazje, imprezy. Ona się tak za wiele nie rusza, tylko że to jest naprawdę minióweczka. Tutaj jestem jak najbardziej za, bo jest bardzo ładna. Prosta, klasyczna, z małym akcentem, ale wygląda bardzo ładnie. Druga sukienka, piękny czerwony kolor. Aha, jeszcze zapomniałam powiedzieć, że ja mam 1,66 m wzrostu i jeżeli chodzi o biodra, to jest tutaj 102 mniej więcej centymetry. Tu jeżeli chodzi o biust, to jest do 88, tak, 88, 90 mniej więcej, tak. A talia nie pamiętam, bym musiała sobie zmierzyć. W każdym razie mamy teraz czerwoną sukieneczkę, która jest bardzo ładna. Po pierwsze, ma fajne te marszczenia tutaj, no trochę tutaj wiadomo podkreślają ten mój brzuszek, ale nie wygląda to jeszcze aż tak źle jak w niektórych innych sukienkach. Sukienka ma z przodu rozporek, który się rozpoczyna troszeczkę za krokiem i ta sukienka jest taka, wiecie, siup-ziu. Fajna. Ogólnie bardzo fajnie leży, z tyłu wygląda w taki sposób i powiem Wam, tylko tak, to jest taki rodzaj sukienki, który nie wiem, gdzie bym mogła założyć, ale jeżeli ktoś na przykład lubi bardzo tak elegancko, to na święta też bardzo fajnie to będzie wyglądało. Do tego zakładamy marynarkę i mamy naprawdę bardzo ładną, świąteczną stylizację. W ogóle te wszystkie cztery sukienki, które Wam dzisiaj pokazuję, to tak według mnie nadają się nawet na właśnie święta. Myślę, że zrobimy sobie dwa odcinki właśnie, co można byłoby sobie kupić z sieciówek właśnie na święta. Minus tej sukienki jest taki, że ma odsłonięte ramiona, ja tego nie lubię. Wolałabym, żeby ta sukienka miała jakiś fajny rękaw, ale ogólnie też ta sukienka nie była droga i wygląda też bardzo ładnie. Materiał jest sztuczny, to prawda, ale naprawdę wygląda bardzo przyzwoicie ta sukieneczka. No i nawet dobrze się układa na mojej sylwetce. Także tutaj jestem też jak najbardziej za. Kolejna sukieneczka cekinowa, cekiny dalej rządzą i powiem Wam szczerze, że na stronie mi się bardziej ona podobała. Jak przyszła i zobaczyłam, mówię, nie jest taka fajna, jakby mi się to wydawało, ale jak ją założyłam na siebie, to wygląda to też zdecydowanie lepiej. Znowu, wolałabym, żeby był rękawek, no ale dobra, nie ma co tutaj aż tak wybrzydzać, nie każdy musi lubić rękawki. To jest tak, beżowa z takimi no, białymi, perłowymi cekinkami. Z tyłu ma bardzo ładnie tak wycięte. I to jest taka sukieneczka też. Dla mnie to jest sukienka imprezowa, świąteczna, na Sylwestra, na jakąś taką domóweczkę też spoko. Tak, jest to również minióweczka, ale wygląda bardzo ładnie i też nie była, słuchajcie, droga. Tylko z drugiej strony wydaje mi się, że ja w tym momencie jestem trochę za blada do tej sukienki i jakoś tak się w całość średnio komponuje z moją karnacją i w ogóle. No nie wiem, wiecie, no też inaczej zupełnie byłoby, gdybym miała zrobione włosy, wiadomo. To też dużo, dużo, dużo robi. W każdym razie ta sukienka wygląda bardzo przyjemnie. Nawet mocno nie podkreśla tutaj mojego brzuszka, więc tutaj jestem też jak najbardziej na tak. I ostatnia sukienka też cekinowa, czarna. Bardzo fajna, bardzo ładnie się mieni, tak jak widzicie. Z tyłu wygląda tak i ona tu z tyłu ma delikatne marszczenie. Też jest krótka, ale wydaje mi się, że chyba jest lekko dłuższa niż ta beżowa. Ale powiem Wam tak, w tamtym roku już mierzyłam właśnie taką sukienkę, która była w pełni z cekinów, ale te rękawy tak mnie kolą i to jest tak mega niewygodne, że stwierdziłam, wygoda przede wszystkim. Sukienka jest bardzo ładna, wygląda bardzo ładnie, ale naprawdę gryzie. Tu całe ramiona i ręce mnie po prostu gryzą. Czuję, że mnie to po prostu bardzo mocno swędzi, więc tutaj jestem na nie, jeżeli chodzi o to. Ale jeżeli chodzi o sam wygląd, to wygląda ona całkiem ok. Wiecie, no ja już kurwa nie jestem modelką, no co tutaj będę ukrywać, no nie jestem modelką. No trudno, nie ma co na tym płakać. Zapinamy ją na zameczek, proszę bardzo. O. I dla mnie to też jest sukienka typowo na Sylwestra, na karnawał, na Andrzejki i na święta też jak najbardziej, na Wigilię. Dlaczego nie? I teraz tak, moi drodzy, to są cztery sukienki, które Wam pokazałam i one były wszystkie w rozmiarze M. Moje wymiary już podałam, nie każcie mi mówić ich raz jeszcze.
I teraz tak, z tych czterech sukienek, jeżeli miałabym sobie jakąś zostawić, to byłaby ta czarna, bo naprawdę jest bardzo przyjemna. Chociaż ta czerwona mnie mocno kusi, żeby ją sobie zostawić na wakacje, jak sobie pojedziemy z Bartulą do Chorwacji. Ale nie wiem, z drugiej strony wolałabym bardziej jakąś taką wsiu-bziu. Zobaczymy. Jedziemy dalej. Przechodzimy teraz do takich normalniejszych stylóweczek. I słuchajcie, zamówiłam sobie body, które ja już widziałam w Sinsay'u, ale problem jest taki, że moi drodzy, te body jest upierdzielone. Tutaj i jeszcze o tutaj. Także słabo, ale body jest bardzo fajne, bo ja lubię, jak takie właśnie przylegające jest te body, bo do takich spodni super wyglądają, do jakichś spódniczek i tak dalej. Teraz będziemy sobie to mierzyć wszystko i powiem Wam szczerze, że jest bardzo przyjemny ten materiał. Ja mam je w rozmiarze M i tutaj w kroku wszystko dobrze, wszystko super. No i druga rzecz to są spodnie, to są spodnie typu flare. Czekajcie, tu gdzieś jest ten napis. O. I tak, ja mam w rozmiarze 38 i one są ogólnie dobre. Są tu lekko luźniejsze, ale w 36 bym się na pewno nie zmieściła. I osobiście uważam, że chyba mi jest najlepiej właśnie w takim rodzaju spodnia, dlatego że jak są bardzo szerokie, to ja po prostu mam wrażenie, że wyglądam jak taki grubcio. A ja nie chcę być grubciem. I uważam, że właśnie ten rodzaj bardzo dobrze na mnie wygląda. Może to brzmi nieskromnie, ale tak po prostu <laughs> uważam. Już Wam pokazuję na dole, jak wyglądają te spodnie. O, i możecie zobaczyć. Wiecie, flare to są takie spodnie, że tu mamy obcisłe, a nogawka jest rozszerzona, więc wydaje mi się, że to naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie. Szkoda, że nie przyszły mi moje nowe buty, ale dzisiaj pewnie będą, dlatego też pokażę Wam je na vlogu, więc oczywiście zapraszam też na vloga, w którym pokażę Wam super buty. Bardzo lubię tę markę, mam jedną parę butów i mega uwielbiam. I tak, z boku wygląda tak, wiadomo, no tutaj trochę brzuch odstaje, ale zaletą tych wysokich spodni jest to, że one się tutaj zbierają i aż tak to nie wylewa się, nie? No. I o, proszę bardzo, tak wyglądają z tyłu. Dla mnie te spodnie są super, mega rozciągliwe, słuchajcie, nigdzie się nie wpajają, wszystko jest jak najbardziej git i mają bardzo fajny kolor. Naturalnie linki wszystkie znajdziecie w opisie. I słuchajcie, teraz mam spódnicę taką z ekoskóry, też z wysokim stanem. Ona jest tak jakby lekko przecierana, nie wiem, czy wy to dobrze widzicie. Teraz będzie lepiej widać i powiem Wam tak, mamy tutaj kieszenie, ale ta spódnica totalnie spłaszcza mi tyłek jeszcze bardziej. Poza tym tutaj mi się odznacza też body, no już trudno. Wiecie co, powiem Wam szczerze, że tutaj jest dla mnie troszeczkę luźniejsza. I ona wyglądała fajnie na stronie, ale chyba nie do końca fajnie na mnie. Kiedyś z Wesela miałam taką super właśnie spódnicę takiej ekoskórki. Bardzo ją lubiłam, bardzo często ją nosiłam. I no, jak ją często nosisz, to jest taki materiał, który dosyć, może nie tyle szybko, ale się jednak zużywa bardziej niż na przykład jeans. No i tak jakoś szukam takiej fajnej, ale to chyba nie jest to. Jakoś tak No krępuje mocno ruchy. Powiem Wam szczerze, że to nie jest to. To nie jest to i jakoś tak na stronie wyglądała zdecydowanie lepiej. No, a tutaj... No nie, nie. Jestem tutaj na nie, także ta spódnica na pewno idzie do zwrotu na 100%, bo jakoś tak średnio się w niej czuję, ale nie można jej zarzucić, bo jest tutaj konkretny kawał materiału, także to jest na plus. Teraz propozycja jasnych spodni, bardzo fajne. To są takie eleganckie spodnie, ale powiem Wam szczerze, że są bardzo miłe, przyjemne w dotyku. Zaraz zobaczymy sobie, jaki to jest materiał i Wam tutaj napiszę. One mają kancik i wiecie, na przykład uważam, że właśnie z tym body wygląda bardzo fajnie. Mamy tutaj czarny pasek i on był w zestawie. Jest, o, z tyłu wyglądają tak. No wiadomo, tutaj te body się dosyć mocno odznacza, ale naprawdę te spodnie są fajne. W ogóle jakie one są bardzo przyjemne, takie, wiecie, one są takie lejące i wyglądają bardzo ładnie. Super. Ej, powiem Wam, że normalnie gdybym pracowała w urzędzie, to są idealne spodnie do urzędu, ale że już nie pracuję, no to nie potrzebuję, nie? Ale ogólnie mega fajne i zobaczcie, jaki w ogóle super to jest kolor tych spodni, naprawdę. Kieszonka. Ja mam w rozmiarze M te spodnie i one są lekko za luźne, ale w S bym się pewnie nie wcisnęła. Zarąbiste są te spodnie, słuchajcie. Mega fajne, w ogóle fajnie w nich wygląda sylwetka. Tu jestem też na tak. Teraz przechodzimy do dwóch sweterków i powiem Wam tak, to mamy taki sweterek z takim golfem bardzo luźnym, bardzo ładny kolor jest tego sweterka. Mamy tutaj taką nitkę beżową, ciemniejszy beż, taki brązik i białą. Bardzo ładnie się to komponuje. Sweterek jest bardzo przyjemny, on jest oczywiście sztuczny akryl i poliester, ale naprawdę tutaj fajnie jest to, bo to jest takie, wiecie, nie że tak przylega mocno do szyi, tylko to tak właśnie o, ładnie odstaje i to fajnie wygląda. Nawet bardzo ładnie wygląda właśnie ten golfik z tymi beżowymi spodniami. To jest krótki dosyć ten golfik i on jest lekko oversize'owy. To jest rozmiar S i on jest oversize'owy, ale fajne jest też to, że rozmiar że S nie są rękawy takie, tylko rękawy są długie. Także to jest na duży plusik. Tutaj oczywiście możemy sobie zrobić tak, jako ja naczelny millennials oczywiście, to można to sobie troszeczkę o, wsadzić do środeczka. Proszę bardzo. I też troszeczkę to będzie inaczej wyglądało. Można sobie to troszeczkę o, podwinąć w taki sposób, albo po prostu tak o, wypuścić. Ten sweterek jest wykończony o takim Z plotem, proszę bardzo. Tak, mamy tak, że tak wygląda. Także też bardzo ładne, bardzo, bardzo fajne. Tutaj jestem też na tak, bo wygląda naprawdę super i będzie fajnie wyglądać do wszystkich jesiennych i zimowych stylóweczek. O, i mamy teraz sweterek w motyw zwierzęcy, w panterkę i on jest taki, wiecie, milutki, miśkowaty bym powiedziała i też go mam w rozmiarze S. Bardzo dopasowany. Na dole mamy taki, o, ściągacz i słuchajcie, mam też taką brązową spódnicę bawełnianą i ja mam ją w rozmiarze S, ale ona tu się jakoś bardzo dziwnie układa. I mam takie bardzo mieszane uczucia co do tej spódnicy. Jest ona obcisła, bardzo milutka i przyjemna, ale chyba to nie do końca też mój vibe. Przez to tutaj takie jakieś dziwne to jest, nie wiem. Sweterek? Jak sweterek? Fajny? O, milutki. Wiecie, do tego ubieramy po prostu jeansy i mamy taką stylóweczkę fajną, gotową, luźną na co dzień, czemu nie? Ale też wydaje mi się, że fajnie wygląda właśnie do takiej brązowej spódnicy. Myślę, że to też dobrze się komponuje. Nie wiem, co o tym sądzicie, ale mi się to bardzo podoba. I jeszcze Wam pokażę właśnie na dole tę spódnicę, bo ona jest jakaś dziwna. O, no bo zobaczcie, tutaj ona w ogóle się jakoś tak dziwnie marszczy. Ona tu ma takie marszczenia, widzicie to, nie? Ale jakoś tak nie do końca to jest mój vibe. Na pewno mocno podkreśla tutaj wszystko, no bo jest bardzo obcisła i jest to bawełniana spódnica. Mamy z boku rozporeczek. O, z tyłu wygląda w taki sposób. No i tyle. Fajna jest ta spódnica, ale tutaj to mi się nie podoba. To wygląda jakoś dziwnie. No. Teraz skupmy się najpierw na tych spódnico-spodenkach. I teraz tak, ja mam je w rozmiarze M i one są dla mnie lekko za duże. Jakby była rozmiar S, to może byłoby lepsze. Wiecie, to jest oczywiście do wyprasowania. Mamy tutaj spodenki, na to mamy taką fałdkę i mamy takie o, spódnico spodenki. I powiem Wam tak, kolor jest bardzo fajny, bo to jest taki śliwkowy. To nie jest taki typowo bordowy, tylko to jest taki śliwkowy i swoją drogą wygląda naprawdę bardzo fajnie. Ja do tego po prostu widzę te moje czarne, długie kozaki nowe, które mam. Picobello. Do tego albo czarną koszulkę, albo białą, można tutaj też białą koszulę, albo jakąś inną w ogóle koszulę. Pokombinujemy, bo ja sobie to zostawię, bo naprawdę to mi się spodobało. I myślę, że to będzie część, którą ubiorę na święta któreś, o ile będę, o ile jakiś dzień świąt będę miała wolny. Więc tak, są bardzo przyjemne, naprawdę są mega przyjemne te spódnice, spodenki. No i mówię, kolor mi się bardzo podoba, ja lubię takie kolory, naprawdę. No i też No fajnie, to jest fajne. Podoba mi się. Staram się to robić szybko, żeby to mierzymy nie trwało godzinę. Dobra, mamy teraz taki sweterek i to jest sweterek w kolorze bordowym. Bardzo przyjemny. On jest obcisły, tak, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, jaki to jest rozmiar. Nie pamiętam rozmiaru M-ka. Mamy rozmiar M i tak, jak widzicie, on bardzo dobrze przylega do ciała. Mamy tutaj złote guziczki z takim rozporeczkiem. Bardzo fajny, poprawny sweterek. Wydaje mi się, że będzie pasować do wielu stylizacji. Do spódniczek, do eleganckich spodni, do zwykłych jeansów. Naprawdę bardzo fajny sweterek. No i przede wszystkim jest też bardzo milutki. Naprawdę bardzo milutki. Do tego fajna biżuteria. No jaka tu mam srebrno, a tu jest złoto. No ale to też, słuchajcie, teraz można mieszać do woli. Myślę, że też będzie dobrze wyglądać, jak się go włoży do środka, bo on nie jest też taki gruby. Także tutaj spoko. Ja wiem, do tej akurat spódnicy spodenek nie pasuje, wiem, ale wydaje mi się, że wygląda ten sweterek bardzo przyjemnie. Jak ktoś lubi sweterki, why not? I przechodzimy do mojej ulubionej części garderoby, czyli takie bluzy oversize'owe przez głowę. Zobaczcie, to jest bluza, która jest taka dosyć luźna, nie ma co mówić. Mamy tutaj kołnierzyk, jest kolor taki, jakby to określić, to nie jest ani taki czysto brązowy, ani taki czysto bordowy, takie coś pomieszane. Ja mam rozmiar M, bo chciałam taką właśnie zobaczyć luźniejszą i ja po prostu to lubię. I powiem Wam szczerze, na przykład ta bluza wygląda ogólnie fajnie z tymi spódnicą, spodenkami, ale nie ten kolor. Tutaj by musiała być na przykład czarna i wyglądałaby to trochę lepiej, bo trochę ten pasek z tym kolorem się gryzie. Może w kamerze tego tak aż bardzo nie widać, ale tak jest. Widać to po prostu tak normalnie na żywo widać, że się te kolory gryzą, ale kurde, ta bluza jest taka super, po prostu ja uwielbiam takiego rodzaju bluzę, bo dla mnie to jest po prostu najwygodniejsza część garderoby ever. Także wiecie, spokojnie, ta bluza jest super, a druga bluza jest jeszcze fajniejsza. No i mówię, ta bluza jest dla mnie jeszcze fajniejsza i ma bardzo fajny kolor, taki właśnie burgundowy, śliwkowy. Mamy tutaj napis Beverly Hills, California. Mamy też białe paseczki tutaj na końcu. Jestem w ogóle ciekawa, czy to nie będzie jakoś farbować, albo czy to po prostu nie złapie koloru tej bluzy. No ogólnie bluza jest super. No ja nie będę Wam tutaj ściemiać, ja jestem ogromną fanką takich bluz i najczęściej tak po prostu <laughs> chodzę ubrana, bo to jest po prostu mega fajna. Bluza jest oversize'owa, to też jest rozmiar M, proszę bardzo, wygląda tak. Nawet też spoko wygląda z tymi spódnicą, spodenkami, nie? Jak ktoś lubi taki styl, to jest taki trochę college styl, taki college'owy, no na pewno, tak, tak, no fajna jest ta bluza, mega, mega, mega.
Me gusta mucho. Po prostu. Naprawdę. Super bluza i jak ktoś lubi, to w ogóle w Sinsay mają czasami takie zarąbiste bluzy, chociaż najlepsze według mnie bluzy mają w Stradivariusie. Tak. Ale no, ta jest też mega fajna i mega polecam. I już sprawdzamy, jaki tu jest skład, ale wydaje mi się, że też będzie taki dosyć dobry, jeżeli chodzi o tę bluzę. Tak samo, 60% bawełna, 40% poliester. Spoko. Kurde, no zarąbista jest ta bluza, naprawdę mega. Polecajka gigantyczna. Jak ktoś lubi, super. Teraz mam, słuchajcie, taki zestawik garniturowy w kolorze siwym. Ogólnie ja za tym kolorem nie przepadam, ale sama oczywiście mam garnitur siwy z marynarką, ale z Nexta, który kupiłam w lumpie, ale on kosztował 10 zł i bardzo go lubię. Często go nosiłam, jak pracowałam w urzędzie. Teraz tak, tu mamy na gumkę spodnie i wiecie co, ja wzięłam rozmiar M i ogólnie jakbym wzięła S, to by były pewnie lepiej leżały. Oczywiście one są bardzo wygniecione, no ale no już ja nie będę tego prasować. I mam kamizeleczkę, tylko mam kamizelkę w rozmiarze M też i ona jest dla mnie chyba za duża. Jednak tutaj S powinna wpaść, jeżeli chodzi o tę marynarkę, kamizelkę. Materiał jest mieszany, w większości jest tutaj poliester, ale jest domieszka elastanu, 5% bodajże i wiskozy. Także skład jest, powiedziałabym, do przełknięcia. Ogólnie jest to bardzo przyjemny materiał. Nie, ani nie gryzie, ani jakoś mnie mocno nie ziębi, ale dlatego, że może mam rajstopy założone. Sam garniturek, ten komplecik wygląda w miarę okej. Po prostu tutaj bym musiała wlecieć jakaś koszulka na pewno na górę. No i to, że ta kamizelka raczej rozmiar S, a nie M, bo ona jest dla mnie tutaj no zdecydowanie za luźna i jakoś tak jakby to było bardziej dopasowane, to wydaje mi się, że ten garniturek wyglądałby zdecydowanie lepiej. Spodnie są po całej szerokości, po całej długości szerokie, także wiecie, spoko, tutaj fajny but i po prostu stylóweczka git. Jeszcze Wam pokażę, jak one leżą z tyłu, na pośladkach. No nie wyglądają źle. Jest to w ogóle bardzo wygodny materiał, w ogóle nic nie krępuje, także tutaj też jak najbardziej spoko propozycja. I teraz słuchajcie, mam drugą kamizelkę, wzięłam sobie ją po prostu, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała i jest zupełnie inna, ma już zupełnie inny materiał, jest w takim fajnym kolorze właśnie takiej głębokiej śliwki i zobaczcie, to też jest rozmiar M, ale ona już jest dla mnie idealna. Ona już jest dla mnie idealna i w ogóle wydaje mi się, że lepiej jest skrojona niż ta właśnie siwa. Nie do końca chyba pasuje to do siebie, ale nieważne, bo chciałam zobaczyć po prostu właśnie, jak to będzie wyglądać. Ona jest lekko oversize'owa, ale jest zdecydowanie lepiej wygląda na mnie niż ta siwa właśnie, tak przynajmniej mi się wydaje. Co, czy nie?
Tak mi się wydaje, że to jednak lepiej wygląda ta fioletowa niż tamta siwa. W każdym razie kamizelki w ogóle ja swoją drogą kiedyś miałam ich bardzo dużo i bardzo je lubiłam, a teraz jakoś po prostu nie mogę się za bardzo do nich przemóc, pomimo tego, że mi się mega podobają. I słuchajcie, została mi ostatnia rzecz, ostatnia sukienka i kończymy. Sukienka tak zwana mała czarna, bym powiedziała. Ja mam ją w rozmiarze M i słuchajcie, to jest taki prążkowany materiał, widać te prążki, widać te prążki, na guziczki, ale ona jest tak, poliester, przewaga, bo ponad 60%, trochę wiskozy i trochę elastanu. I tak, tutaj ona ma takie ping, pufeczki na ramionach, przez co ta sylwetka wydaje się troszeczkę taka większa, ale z drugiej strony tutaj ładnie podkreśla sylwetkę, więc ta sukieneczka wygląda bardzo fajnie. I tutaj tak naprawdę nie musimy już żadnej biżuterii, bo mamy przez całą sukieneczkę takie ozdobne guziki i wygląda to naprawdę bardzo przyjemnie. Nawet do tego można ubrać grube czarne rajstopy i mieć fajną stylóweczkę, jak będzie już naprawdę bardzo zimno. Z tyłu ona wygląda tak i co mnie bardzo cieszy, to w ogóle nie podkreśla tutaj, w ogóle nie widać tutaj moich fałdek, więc to jest naprawdę mega, mega fajne, muszę przyznać. Sukienka jest bardzo przyjemna. Jakby mam wrażenie, że troszeczkę rozszerzone rękawy. Tak, ona ma troszeczkę rozszerzone rękawy. Fajna sukienka. Taka na co dzień, do biegania, do latania. Why not? Dotrwaliśmy do końca tego długiego mierzymy, ale mam nadzieję, że taki przegląd konkretny, wydaje mi się, ubrań z Sinsaya na ten sezon jesień, zima i ten sezon nawet już świąteczny Wam się do czegoś przyda. Długo czekałam na tę przesyłkę. Film pojawiłby się dużo wcześniej, ale niestety czekałam prawie 2 tygodnie na paczuńkę. No dobrze, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i witam też bardzo serdecznie, powinnam to powiedzieć na początku, nowych subskrybentów. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście na moim kanale. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście zostawcie też po sobie jakiś komentarz. Będzie mi naprawdę, naprawdę niezmiernie miło. A jeżeli gdzieś umknie mi jakiś link, to oczywiście dajcie znać, ja Wam go wkleję, jak tylko będę miała telefon w ręku. No dobrze, moi drodzy, widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i oczywiście zapraszam na pierwszą część, czyli na odzież wierzchnią. Widzimy się później. Pa, pa!